Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Jakiś czas temu już był odcinek o rzeczach, których albo nie kupuję, albo których kupowanie bardzo mocno ograniczyłam. I w komentarzach prosiliście mnie o kontynuację tego filmu, więc dzisiaj właśnie będzie o tym. Ale też dużo osób pytało się mnie wtedy o moje podejście do kupowania ubrań. No bo jestem kobietą, więc no, większość kobiet lubi no, dobrze wyglądać. Więc dzisiaj też poruszę między innymi właśnie temat ubrań, których kupowanie też bardzo mocno ograniczyłam, ale to kompletnie nie idzie w parze z tym, że ja noszę brzydkie rzeczy, noszę jakieś tam zużyte rzeczy. Za chwilę o tym dużo więcej Wam powiem. Te rzeczy, o których mówiłam Wam w poprzednim filmie, o rzeczy, o których powiem Wam w tym filmie, ja przez bardzo długi okres czasu uważałam za takie, no, rzeczy niezbędne do życia, takie niezbędne do takiego codziennego funkcjonowania. No i jak to w wielu sytuacjach bywa, przychodzą takie momenty, kiedy po prostu weryfikujemy to nasze podejście. I u mnie takim momentem bardzo takim, bardzo znaczącym była właśnie pandemia, bo wtedy ja zweryfikowałam w ogóle całe swoje podejście do robienia zakupów. Sklepy były zamknięte bardzo długi okres czasu. Później te zakupy były też bardzo mocno utrudnione, zarówno i stacjonarnie, bo przecież były te limity czasu przebywania w sklepie, w przymierzalniach i tak dalej. No i online też nie było to wcale takie proste, bo później te czasy dostaw się bardzo mocno wydłużyły, były utrudnione zwroty, więc u mnie to kupowanie wtedy zeszło na takie totalne, totalne minimum i ja wtedy zobaczyłam, jak duże znaczenie miało to dla mojego budżetu, dlatego że okej, byliśmy wtedy w domu, więc na to paliwo też wydawaliśmy generalnie no, praktycznie nic, natomiast te nasze opłaty stałe były takie same, a nam w budżecie zostawało naprawdę dużo pieniędzy, bo okazało się, że my kupowaliśmy po prostu dużo za dużo. A dlaczego? Bo było to po prostu bardzo łatwo dostępne. I jedno z takich rzeczy, które wtedy w trakcie pandemii bardzo mocno zweryfikowałam, to było właśnie kupowanie ubrań. W pandemii ja studiowałam zdalnie, więc no, nie musiałam się generalnie ani stroić, ani jakoś tam specjalnie ubierać, no bo przecież byłam w domu tylko przed komputerem z kamerką, więc wystarczyło, wiecie, założyć coś od pasa w górę i na dole mogłam mieć cokolwiek na tyłku, mogłam siedzieć w samych, wiecie, w samych <laughs> majtkach tak naprawdę. I ja wtedy, słuchajcie, zdałam sobie sprawę, ile ja mam w swojej szafie rzeczy kupionych totalnie bez sensu. Bo były to rzeczy, które ja traktowałam jako takie, no, do wyjścia. Czyli takie rzeczy, no, których się nie nosi po domu, ale które się nosi tylko do wyjścia. No i ja sobie wtedy zdałam, słuchajcie, sprawę, chociaż to czasami, zobaczcie, to są takie banalne czasami rzeczy, ale musi się zadziać coś, żebyśmy w końcu zwrócili na to uwagę. I ja sobie wtedy zdałam sprawę z tego, że No, kupowanie rzeczy, traktowanie ich jako takich rzeczy do wyjścia jest po prostu głupie, to jest wyrzucanie pieniędzy w błoto. Bo zobaczcie, w domu wtedy nosimy takie rzeczy, które są, no, z reguły wiecie, takie, no, takie po domu, prawda? Zostawiamy te ładniejsze rzeczy do wyjścia, ale to właśnie te rzeczy do wyjścia, one z reguły kosztują nas najwięcej. Czyli popatrzcie, mamy w szafie ubrania, które są ładne, eleganckie, bardzo je lubimy, ale traktujemy je jako do wyjścia, więc one generalnie wiszą w szafie i tracą totalnie na swojej wartości. I właśnie pandemia była też takim momentem, kiedy zrobiłam taką totalną wręcz rewolucję w swojej szafie. I w sumie ta szafa właśnie od tamtego momentu do dzisiaj wygląda bardzo podobnie, dlatego że ja po prostu zmieniłam swoje podejście do kupowania ubrań i przestałam traktować ubranie, kupowanie ubrań jako coś takiego wyjątkowego, tylko zaczęłam właśnie skupiać się na tym, żeby cały czas nosić ubrania, które będą dla mnie fajne i wygodne. I myślę, że wiele dziewczyn, wiele kobiet, które mnie dzisiaj będą oglądać, ma bardzo podobnie, że mamy w naszej szafie taką niewielką grupkę rzeczy, które tak naprawdę nosimy w kółko. Potrafimy je założyć wbrew pozorom właśnie na wiele okazji. Natomiast ta druga grupa, dużo większa grupa, to są właśnie rzeczy, które kupiliśmy, czy pod wpływem emocji, czy pod wpływem jakiejś promocji, czy też właśnie na specjalne okazje. Ale to są tak naprawdę zamrożone pieniądze, więc warto, słuchajcie, spójrzcie na swoją szafę i zastanówcie się, co tak naprawdę w tej szafie jest, co Wy tak naprawdę lubicie nosić. U mnie, słuchajcie, taką totalną po prostu rewolucję przyniosła analiza kolorystyczna. I zobaczcie, dzisiaj widzicie mnie w pomarańczowym sweterku i wyobraźcie sobie, że jeszcze parę lat temu ja bym w życiu w ogóle nawet nie popatrzyła na taki kolor. Natomiast właśnie w trakcie analizy kolorystycznej wyszło wyraźnie, że to są między innymi właśnie moje kolory. I ja zaczęłam kupować te rzeczy, które naprawdę mi pasowały. I zobaczcie, że z jakiegoś powodu jest tak, że my kupujemy jakiś konkretny kolor, bo my się po prostu w nim dobrze czujemy. Nie potrafimy powiedzieć dlaczego, co nam się konkretnie w tym kolorze podoba, natomiast my po prostu się dobrze w tym wszystkim czujemy. I właśnie u mnie analiza kolorystyczna spowodowała totalną zmianę podejścia do kupowania ubrań, bo ja tych ubrań zaczęłam w końcu kupować po prostu diametralnie mniej. Bo gdy szłam na zakupy i widziałam coś w super promocji, świetna obniżka, w ogóle wiecie, nawet czasem bardzo fajny materiał, bardzo fajna, bardzo fajna rzecz, ale nie w moim kolorze. I jeszcze kiedyś ja bym tą rzecz wzięła do koszyka, Kupiłabym ją, ona by u mnie w szafie gdzieś tam później leżała, ale ja miałabym takie poczucie, że zrobiłam po prostu super interes, bo kupiłam świetną rzecz w świetnej cenie. Natomiast ta rzecz po prostu byłaby kolejną zapchaj dziurą w mojej szafie, bo to nie był po prostu mój kolor. Na ubranie w tej chwili wydaję nieporównywalnie mniej niż wydawałam kilka lat temu. Natomiast moja szafa w tej chwili składa się z rzeczy, które po prostu mi pasują, które lubię nosić i które mogę ze sobą też dowolnie miksować, więc sukienka, którą zakładam na wesele, jest sukienką, którą zakładam na spacer, który zakładam na wyjście do kawiarni, na wyjście do kina. Nie ma u mnie już w tej chwili w szafie takich rzeczy, które mają tylko taki jeden konkretny cel. One są przeznaczone tylko i wyłącznie na jakąś specjalną okazję, dlatego że tak zaczęłam dobierać właśnie te fasony, kolory, że te rzeczy się potrafią fantastycznie uzupełnić. To jest też, słuchajcie, super pomysł na to, żeby zaoszczędzić i zarobić, odzyskać trochę pieniędzy, bo jeżeli spojrzysz takim krytycznym trochę okiem na swoją szafę, to zobaczysz, że tam naprawdę masz dużo rzeczy, których nie będziesz po prostu nosić. No nie oszukujmy się, nie będziesz ich po prostu nosić. One wiszą w szafie, bo to jest albo taki, wiesz, ukryty wyrzut sumienia, czyli nie tyle za to zapłaciłam, to ja tego nie sprzedam, niech to sobie jeszcze wisi, a nuż się przyda. Tylko że pamiętaj o tym, że jeżeli dzisiaj nie sprzedasz tego za nawet jakiś niewielki procent ceny wyjściowej, to za kilka, kilkanaście miesięcy nie sprzedasz tego wcale. Mało tego, będziesz jeszcze musiała poświęcić swój czas na to, żeby to ubranie gdzieś tam czy wywieźć do jakiegoś kontenera, czy gdzieś tam komuś dalej oddać. Drugą taką bardzo dużą grupą rzeczy, które naprawdę, słuchajcie, ograniczyłam do takiego już absolutnie niezbędnego minimum, bo są to rzeczy, nad którymi ja muszę naprawdę bardzo mocno pracować, bo mam do nich ogromną słabość i ogromną skłonność. To są rzeczy, wyposażenie do domu, to są takie różne dekoracje, to są różne takie gadżety do domu. Myślę, że każda z osób, która kiedyś musiała się przeprowadzić i może niekoniecznie, mam tutaj na myśli jakieś tam studenckie przeprowadzki, bo wtedy to ja się pakowałam w kilka siatek, ale już w momencie, kiedy powiedzmy gdzieś osiądziemy na dłużej, mam już rodzinę i tak dalej, to myślę, że większość osób doświadczyło tego, że gdy te wszystkie rzeczy pakujemy w kartony, to się nagle okazuje, że my po prostu mamy tego strasznie dużo. I gdy te kartony, wiecie, zaczynają tam się układać w taką stertę jedna na drugiej, to nagle dochodzi do nas, skąd my to wszystko wzięliśmy, kiedy my to wszystko po co przede wszystkim my to wszystko kupiliśmy. I właśnie u mnie też takim momentem dużej takiej weryfikacji tych moich poglądów była właśnie pandemia, bo wtedy z racji tego, że też miałam więcej czasu, no bo jednak nie musiałam chodzić do szkoły, nie musiałam marnować czasu na dojazdy, to był też taki moment, kiedy ja bardzo mocno odgraciłam swój dom.
I o tym w ogóle będzie kilka filmów, bo uważam, że minimalizm jest cudownym wstępem do tego, żeby zacząć świadomie oszczędzać, bo wielu osobom minimalizm kojarzy się z takim, wiecie, wręcz ascetycznym czy wystrojem domu, czy nie wiem, chodzeniu w 5 ubraniach na krzyż, posiadaniu 4 talerzy, 5 sztućców i 2 ręczników. Natomiast minimalizm, taka zmiana totalna zmiana mojego podejścia, ona mi pozwoliła zaoszczędzić, słuchajcie, ogromną ilość pieniędzy. Wiem, że to jest moja słabość i nie jestem w stanie całkowicie oprzeć się pokusie kupowania pewnych rzeczy, więc ja sobie wyrobiłam w sobie taki swój mechanizm i za każdym jednym razem, gdy chcę kupić coś do domu, zazwyczaj to jest jakaś dekoracja, jakiś gadżet, jakaś pierdoła, to ja się sama siebie pytam, czy mi to jest naprawdę potrzebne i do czego mi jest to potrzebne i czy gdybym nie poszła do sklepu, bo to jest, słuchajcie, bardzo dobre pytanie, czy gdybym nie poszła do sklepu i nie zobaczyła tej rzeczy na półce, czy ja dalej chciałabym ją kupić? Bo zobaczcie, że masę rzeczy, które my kupujemy, wyzwalają w nas takie bodźce wzrokowe. Idziemy do sklepu, widzimy coś, prawda? I nagle czujemy potrzebę, że musimy to mieć. Widzimy to, dotykamy. I teraz pytanie, czy kupiłabyś to, chciałabyś to kupić, gdybyś tego nie zobaczyła dzisiaj w sklepie? No i właśnie najczęściej ta odpowiedź jest taka, że nie. I ja wtedy przypominam sobie, słuchajcie, nie skłamię, ale to było kilkanaście kartonów w trakcie pandemii. To było już parę lat po przeprowadzce, kiedy kupiłam ten dom, w którym mieszkam. A wtedy ile ja rzeczy powyrzucałam, słuchajcie. Ale to jest temat na oddzielny film. To ja sobie wtedy zadaję pytanie, czy ja naprawdę chcę znowu pakować te kartony, pakować do tych pieniędzy, słuchajcie, przede wszystkim pieniądze, moje pieniądze ukryte pod postacią kolejnej ramki, kolejnego wazonu, bo media socjalne, media internetowe generalnie bardzo nam w tym wszystkim przeszkadzają, bo my jesteśmy ciągle bombardowani tymi reklamami i wejdźcie sobie na Instagram, zobaczcie te piękne mieszkania, wnętrza, te dywaniki, poduszeczki, dekoracje, świeczki i tak dalej i nagle po prostu odcina nas od logicznego <laughs> myślenia i my to wszystko chcemy mieć. I ja właśnie w ten sposób przez bardzo długi okres czasu, słuchajcie, podchodziłam. I zobaczcie, takie podejście, ono nie sprawia, że ja przestałam całkowicie kupować i wiecie, że teraz już, nie wiem, będę <laughs> strugała sobie noże z drewna <laughs> albo jakieś inne głupie rzeczy będę robiła tylko po to, żeby tego nie kupić. Tylko ja w tej chwili naprawdę bardzo mocno zastanawiam się, czy to jest mi naprawdę potrzebne. I ja pamiętam kiedyś, gdy zaczęłam sprzątać szufladę wstydu. Każdy w domu ma szufladę wstydu. Jedni mają ją w kuchni, u mnie ona jest w kuchni pod indukcją.
Niektórzy mają w komodzie, w szafkach nocnych, gdzieś tam w komodzie w przedpokoju. Szafka wstydu, do której wkładamy wszystkie rzeczy, które nie mają swojego konkretnego przeznaczenia. I ja pamiętam, gdy ja zaczęłam sprzątać tą swoją szufladę wstydu i gdy ja ją, wiecie, tak już naprawdę zabrałam się za sprzątanie, mówiąc sobie samej: Beata, pozbądź się wszystkiego, czego naprawdę nie potrzebujesz. I to nie jest łatwe, dlatego że jeżeli bierzesz do ręki coś, za co zapłaciłaś, zapłaciłeś i musisz się tego pozbyć, to to jest po prostu bolesne. Ale to jest też bardzo dobra lekcja, która Ci pokazuje, że kupujesz coś, co Ci nie jest potrzebne, przez co brakuje Ci pieniędzy na inne fajne, przyjemne rzeczy. I ja, gdy przestałam kupować te wszystkie inne rzeczy, które mi po prostu były zbędne, które kupowałam pod wpływem emocji, chwili, reklamy, jakiejś influencerki, jakiegoś bloga, to nagle okazało się, że mi zostaje dużo więcej pieniędzy na przyjemności, na rzeczy, które naprawdę sprawiają mi radość i które mają dla mnie wartość. I podobnie jak właśnie w przypadku ubrań, myślę, że wiele osób ma też w domu takie rzeczy na specjalne okazje. Mam tutaj na myśli na przykład sztućce czy zastawę, których używamy na przykład od święta, bo to są sztućce, które dostaliśmy w prezencie ślubnym, albo jakaś taka zastawa, no, której nie można myć w zmywarce, bo jest jakaś tam porcelanowa, więc używamy jej tylko od Wielkiego Święta. I właśnie ja też skończyłam z kupowaniem takich rzeczy. Skończyłam z kupowaniem rzeczy, które są właśnie tylko od święta, dlatego że to też jest, wiecie, taka zmiana, która zaszła w mojej głowie, w mojej mentalności, że powinniśmy celebrować, tak naprawdę cieszyć się każdym dniem, każdym momentem. I czy na przykład wspólny obiad w niedzielę z rodziną nie jest takim fajnym świętem, żeby właśnie wyjąć ładną zastawę, nakryć do stołu, podać ładne sztućce. I to był właśnie też taki moment, kiedy właśnie wyjęłam te moje sztućce, które dostaliśmy w prezencie ślubnym i my tej wszystkiej rzeczy zaczęliśmy używać po prostu na co dzień. I okej, no, są osoby, które mają na przykład jakąś zabytkową porcelanę, wiadomo, to są takie rzeczy przekazywane z pokolenia na pokolenie, no to oczywiście nie mówię tutaj o czymś takim, ale jestem przekonana, że większość z Was ma właśnie w domu takie rzeczy, których używamy tylko od święta. I warto się zastanowić, czy te rzeczy naprawdę, one muszą być tylko od święta używane, czy to nie jest tak, że po prostu zamroziliśmy dużo pieniędzy na rzeczy, które są nam potrzebne raz do roku. To jest taki swego rodzaju paradoks, czy z ubraniami od święta, czy właśnie chociażby z tą zastawą, że na te rzeczy, które są nam potrzebne raz na jakiś czas, często to dosłownie jest raz czy tam dwa razy do roku, wydajemy dużo więcej pieniędzy niż na te rzeczy, które służą nam codziennie, których używamy codziennie. I ja już tak abstrahując, słuchajcie, kończąc ten filmik, ja właśnie tak miałam z tym moim złotym łańcuszkiem, który wiele lat, słuchajcie, przeleżał w szufladzie i za każdym razem, jak on był mi potrzebny, to się musiałam go naszukać, bo uważałam, że to jest taka, wiecie, no, Taka biżuteria od święta. Ja tych okazji miałam bardzo mało, więc on praktycznie non-stop leżał gdzieś tam schowany w szufladzie, natomiast teraz go noszę na co dzień, bo jest to po prostu rzecz, która właśnie w ten sposób spełnia swoje funkcje, bo łańcuszek jest po to, żeby go nosić na szyi, a nie po to, żeby on leżał gdzieś tam wciśnięty w szufladzie. Oczywiście, jeżeli jest to łańcuszek o jakiejś wyjątkowej wartości, czy jakieś, no wiecie, taka rzecz przekazywana właśnie z tego pokolenia na pokolenie, taka biżuteria rodowa, no to to jest zupełnie inna historia. Ale ja tutaj w tym filmie poruszam przede wszystkim właśnie te kwestie tych rzeczy codziennych, użytkowych, które właśnie powinny nam służyć na co dzień, a nie tylko od święta. Dobra, słuchajcie, miałam jeszcze poruszyć jeden temat, ale patrzę na mój licznik, że <laughs> zostawię to też na kolejny odcinek. Dajcie mi znać, jak wygląda Wasze podejście w tej kwestii. Czy też macie takie rzeczy, które są na co dzień i od święta, czy też Wam jest bliższa taka idea, którą ja się właśnie kieruję, żeby traktować te rzeczy na równi i właśnie wydawać najwięcej pieniędzy na te rzeczy, które nam są potrzebne na co dzień, które ułatwiają nam takie codzienne funkcjonowanie, a mniej skupiać się na tych rzeczach, które są potrzebne nam tak naprawdę od święta, bo ile mamy, słuchajcie, tych świąt, ile mamy tych momentów, kiedy te rzeczy są tak naprawdę nam potrzebne w porównaniu do właśnie takich dni typowo codziennych. Dobra, słuchajcie, dzisiaj <laughs> to byłoby tyle. Ja jak zwykle, słuchajcie, no muszę się rozgadać, no ale już tak mam, po prostu. Dzisiaj byłoby tyle i co? Widzę się z Wami w kolejnym filmie. Cześć!